Cześć, słuchajcie, jak będziecie kiedyś w rosyjskim sklepie w Niemczech, no w rosyjskim, wiadomo, to niemiecki, rosyjski, zaraz tam będą się komentarze, to polecam wam spróbować takie kiełbaski, są mega pyszne. One kosztują dość sporo, bo pięć dwadzieścia dziewięć, ale jest taka cała, cała paczuszka tych kiełbasek, one są mega dobre, z bułeczką jakąś świeżą, mówię wam, że wlatuje jak ta lala. Nie wiem, nie wiem, czy jedliście, czy nie. Są drogie, ale są przepyszne, na pewno nie pożałujecie, jakie kupicie. Są dużo lepsze niż jakieś kabanosy. Ale żeby to potwierdzić, zobaczymy zaraz na teście. Rosyjskie kiełbaski. Czas przetestować. Chciałem wam pokazać dzisiaj to, co kupiłem w ruskim sklepie, znaczy w tym Mixmarkt. I te kiełbaski, co widzicie tutaj, kiedyś się pierwszy raz próbowałem, były najlepsze, co jadłem, to znaczy najlepsze z takich kiełbasek. W Polsce takich nie znalazłem i w polskie, polskie podobne też nic mi takiego nie smakuje. Nie wiem, z czym to porównać, ale są mega dobre, znaczy były mega dobre. Nie wiem, czy to jest to samo na sto procent, ale zaraz spróbuję. No jak widzicie, jest ich naprawdę dużo. Cenę macie tutaj na początku filmu. Ja już nie pamiętam, ile one kosztowały, bo nagrywam test na drugi dzień. No i biorę takie dwie na spróbowanie, ale one już pachną, pachną tak mega mocno, tak mega fajnie, że wiem, że one będą dobre i wiem, że to są te kiełbaski, które tak bardzo smakowały. Próbuję. W środku one wyglądają tak i są przepyszne. No. Chciałem wam to pokazać, bo jeśli macie możliwość wejść do takiego sklepu, kupić je chociaż raz, to spróbujcie. Zobaczycie, że tutaj głupot nie gadam, że one są przepyszne. Jeszcze jak macie świeże pieczywo, jakąś bułeczkę. Nie wiem, ktoś lubi może kiełbaskę z jakąś musztardą, czy z jakimś sosem, keczupem. Ja to wolę je tak po prostu zjeść z bułeczką, czy z chlebkiem. Jeszcze raz polecam. Przepyszne kiełbaski. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!